Nie macie jeszcze planów albo nie wiecie, co dzieje się w waszym mieście? Nowy serwis alekiedy.pl pomoże wam w planowaniu rozrywek. Czym różni się od innych portali poświęconych aktualnym wydarzeniom? O tym opowiedzieli nam Sławomir Czuż i Agnieszka Kozak.
Zwykle odbywa się to w taki sposób, żeby znaleźć jakąś ciekawą informację o tym, co się dzieje w mieście. Trzeba przewertować dziesiątki stron, forów, przeglądnąć wyszukiwarkę i tysiące stron, które wyskakują. Pomyśleliśmy, że fajnie by było, gdyby pojawiło się jedno miejsce, które spełni te wszystkie potrzeby.
Alekiedy to główny informator do spraw pasjonujących wydarzeń. To znaczy, że niezależnie, czy osoba, która odwiedzi nasz portal, interesuje się kinem, warsztatami teatralnymi, typowym clubbingiem, czy na przykład zdrowym żywieniem i kulinariami, znajdzie na naszym portalu swoją niszę. Ale poza tym, że ją znajdzie, nie będzie otrzymywać żadnych niepożądanych informacji. Użytkownik, który raz ustali swoje kategorie zainteresowań, określi, jakie informacje chce otrzymywać, będzie już zawsze je otrzymywał.
W pierwszej kolejności, w momencie, kiedy trafiamy na portal, system rozpoznaje, z jakiego miasta się logujemy i automatycznie dostosowuje content strony do tego pierwszego, najbardziej podstawowego kryterium, tak? Czyli jeżeli logujemy się w Warszawie, dostajemy informacje o wydarzeniach i miejscach w Warszawie. Możemy skorzystać z bardzo podstawowej wyszukiwarki górnej części serwisu i tam wpisujemy żądaną frazę, zaznaczamy kiedy i zaznaczamy gdzie, tak? I dostajemy zwrot w postaci informacji o miejscach, wydarzeniach. Mało tego, jeszcze horyzont czasowy do tego i czy to jest wydarzenie typowo lokalne, czy jest to koncert z racji odbywającego się tam przeglądu.
Wprowadziliśmy dla naszych użytkowników specjalną kategorię, nazywa się Hot Deals i polega ona na tym, że przeszukując kategorię pod kątem naszych zainteresowań, możemy trafić na wiele ofert promocyjnych, na przykład rabat na zabiegi kosmetyczne, lunch w bardzo atrakcyjnej cenie, czy chociażby kursy językowe. Ostatni hot deal, jedna sztuka została na bardzo interesujący kurs języka japońskiego.
Ale to nie wszystko, bo dajemy też użytkownikom szereg narzędzi o charakterze społecznościowym, więc umożliwiamy im zamieszczanie swoich własnych wartościowych treści. Tak? Są to recenzje, opinie, oceny, komentarze, a także wszystkie narzędzia takie typowo społecznościowe, tak? Czyli wspólne organizowanie wyjść, zapraszanie swoich znajomych. Więc to jest zasadnicza różnica. Tak? W takim modelu biznesowym nie działa żaden inny portal w Polsce o tej tematyce.
No to nic, tylko